Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie z tej strony Grzegorz, a przed wami wigilijne wydanie Daily Newsów. Zapraszam do oglądania, mam nadzieję, że całość wam się spodoba. Pamiętajcie również, żeby subskrybować ten kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, a łapka w górę i komentarz dla zasięgu zawsze mile widziany. Jedziemy. W internecie pojawiły się właśnie nowe zdjęcia z Odin Valhalla Rising, nowego multiplatformowego MMORPG, który w 2021 roku trafi w nasze ręce. W Europie stanie się to za sprawą Kakao Games, bo to właśnie oni są wydawcami gry. Wiadomo, w MMORPGach liczy się przede wszystkim grywalność, ale musicie przyznać, że Odin prezentuje się po prostu zacnie. To nie będzie jeden z tych tytułów Made in Asia, w których panie biegają w bikini, a my możemy grać jakimś gadającym kotem. Odin ma być mroczny, dojrzały, czasami też brutalny, czyli dokładnie taki jak mitologia nordycka, na której będzie oparty świat gry. Model płatności free to play, grafika Unreal Engine 4, no a data testów niestety nie została podana. Dajcie znać, jak zapatrujecie się na ten produkt i czy będziecie w niego grać na PC, czy też na smartfonie. Miło nam ogłosić, że The Knights of Unity, malutkie studio z Wrocławia, staje się od teraz wyłącznym opiekunem gry Card Hunter. To właśnie Polacy będą odpowiadać za dalszy rozwój produkcji. Fajnie, ale trzeba powiedzieć jasno, że Card Hunterowi przydałaby się również porządna kampania reklamowa. Wiele osób albo zapomniało o tym tytule, albo kompletnie nie ma pojęcia, że coś takiego istnieje na rynku. Pasowałoby więc przypomnieć. Card Hunter to unikatowa sieciówka, która jest niejako połączeniem RPG, karcianki i planszówki. Na szczególną uwagę zasługuje oprawa graficzna, która wygląda tak, jakby ktoś wyciął postacie z papieru i ustawił je na arenie. Bardzo przyjemna rozgrywka, ciekawe dungeony, nic tylko grać. Już raczej nie będzie kolejnej obsuwy. NCSoft oficjalnie potwierdza, że Blade and Soul 2 pojawi się na rynku w następnym roku. Na dowód łapcie najnowszy teaser trailer oraz plakat promocyjny. Blade and Soul 2 będzie MMORPG-iem, ale nie PC-owym. Gra powstaje z myślą o urządzeniach mobilnych, choć niewykluczone, że otrzyma także emulator na komputery osobiste. Wiele mobilek posiada właśnie taką możliwość. Blade and Soul ma działać na silniku Unreal Engine 4 i zaoferować lepszą grafikę niż to, co widzimy obecnie w oryginale. Nie wiadomo jednak jak z contentem, raczej nie będzie to jakaś super rozbudowana produkcja. Blade and Soul 2 albo od razu trafi na rynek globalny, albo najpierw zobaczą go Koreańczycy lub Japończycy. Szczegóły powinniśmy poznać wkrótce. Końcówka roku, a tu Skyforge ma dla graczy niemałą niespodziankę. Tytuł wzbogaca się o nową zawartość w postaci wierzchowców, które przybierają formę egzoszkieletów dla bogów. Zamiast podróżować na jakimś zwierzęciu czy też pojeździe, to przydziejecie mechaniczny strój. Bogowie w Skyforge nigdy nie byli tak rozpieszczani. Egzoszkielety dodadzą im dostęp do specjalnych ataków oraz broni. Każdy z nich składa się z modułów, które możemy modyfikować oraz dostosować pod własne preferencje. Generalnie moduły zapewnią dostęp do określonej puli bonusów, w tym właśnie dodatkowych umiejętności. Mowa tutaj również o lataniu.
Warto też zaznaczyć, że moduły do egzoszkieletów mają różne typy rzadkości, więc w Skyforge trzeba będzie poświęcić nieco czasu na ich zdobycie. Najlepsze z nich zgarniemy w trakcie inwazji. Z tego tytułu pojawiają się również wydarzenia, które pozwolą Wam szybciej ubrać się w egzoszkielet, no i wyposażyć sprzęt w lepsze części. Poza tym zmodyfikowano interfejs oraz wprowadzono wyższy poziom wyzwań podczas inwazji. Jeżeli macie ochotę na koszmary, to Nightmare Challenge czekają już w Skyforge. Szczegóły oczywiście na oficjalnej stronie. Czy wspominaliśmy już, że Conqueror's Blade to dosyć niedoceniana produkcja? Pewnie tak, ale nie zaszkodzi powiedzieć o tym jeszcze raz. To jeden z tych tytułów, który z całą pewnością zasługuje na większą popularność, większą niż te 8000 graczy online na Steamie. Może teraz się uda, bo przed kilkunastoma godzinami Conqueror's Blade wystartował z nowym sezonem, czy też dodatkiem, którym zabierze nas na północ, wprost na śnieżne krainy, które zostały opanowane przez nikczemne moce. W skład rozszerzenia czy też sezonu wchodzi nowa kampania fabularna, nowe jednostki, dynamiczny system pogody, nowy Battle Pass z kolejnymi przedmiotami kosmetycznymi, nowy tryb PvE oraz nowy serwer. Conqueror's Blade nie jest typowym MMORPG-iem, to trzeba podkreślić. W tej grze stajemy na czele małej armii, a potem ruszamy do walki. Mimo że spotykamy tutaj elementy PvE, to jednak batalie pomiędzy graczami są najbardziej efektowne, no i dostarczają najwięcej frajdy. Wyobraźcie sobie 30 graczy władających oddziałami, którzy toczą wielkie bitwy o zamki lub fortece. Właśnie tak prezentuje się rozgrywka w Conqueror's Blade. Warhammer Odyssey, nowy mobilny MMORPG oparty o uniwersum Warhammera, właśnie wystartował z tak zwanym soft launchem, który jest odpowiednikiem Open Bety. Pierwsi gracze z wybranych regionów poza Europą mogą już pobierać Warhammera, no i testować ogólną jakość czy też grywalność produkcji, łącznie ze stabilnością serwerów oraz sprawami technicznymi. Na szczęście nie obowiązuje NDA, więc na YouTubie można obejrzeć całą masę gameplayów z nowego Warhammera MMO. Koniec zakłamywania rzeczywistości, producenci nie mogą już ukrywać mankamentów gry pod otoczką fajnych trailerów. To, co widzicie, to pełnoprawny obraz Warhammera Odyssey. Pełna premiera pod koniec stycznia, z tego co wiadomo, wtedy gierka stanie się dostępna dla wszystkich w formacie free to play, więc w teorii nie trzeba będzie za nią uiszczać żadnych opłat. Dajcie znać, jak wam się podoba właśnie Warhammer Odyssey i czy będziecie ewentualnie zainteresowani chociażby okazjonalną rozgrywką. I to wszystko w dzisiejszym materiale. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, który news spodobał wam się najbardziej. Nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć wam wesołych świąt. Widzimy się już niedługo. Cześć!